Chodzi już tylko o spadające sondaże. Głosowania w Sejmie pokazują, że przestaje mieć większość nawet we własnym obozie. Najpierw porażka w sprawie budownictwa społecznego, dziś skandaliczna próba przerwania głosowania nad absolutorium dla rządu za ubiegłoroczny budżet. Przewodniczący z PO zatrzymał głosowanie, gdy okazało się, że koalicja może przegrać. Opozycja mówi wprost, to była manipulacja. I choć Platforma próbuje zaciemniać sytuację proceduralnymi kruczkami, kryzys w koalicji jest już faktem. Piotr Pawelec.
Skandal na posiedzeniu Komisji Finansów Publicznych. Przewodniczący komisji Janusz Cichoń z Platformy Obywatelskiej przerwał obrady w trakcie głosowania nad sprawozdaniem z wykonania ubiegłorocznego budżetu i absolutorium dla rządu. Zdaniem uczestników posiedzenia przerwał to głosowanie, ponieważ wiedział, że absolutorium nie uzyska większości, że Koalicja Obywatelska przegra to głosowanie. Moment przerwania głosowania doskonale widać na nagraniu z Komisji Finansów Publicznych.
Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały w sprawie <clears throat> sprawozdania z wykonania budżetu państwa za okres od 1 stycznia do 31 grudnia 2024 roku oraz w sprawie absolutorium dla Rady Ministrów? Co?
Zrób przerwę.
To jest
5 minut przerwy. 12:30 przerwa. Bo musimy złożyć.
wniosek o przerwę.
Tak, do 12:30, bo trzeba uzupełnić uchwałę.
Mamy wniosek o uzupełnienie uchwały. Przychylam się do tego wniosku. Robimy przerwę.
Nie wolno przerywać głosowań. Było głosowanie.
Jesteśmy w trakcie głosowania.
Po ogłoszeniu przerwy doszło do awantury. Politycy Prawa i Sprawiedliwości, Konfederacji i Razem protestowali przeciwko takim machinacjom i majstrowaniu przy głosowaniu.
Zagłosowaliśmy nad absolutorium za 2024 rok, nad budżetem w trakcie głosowania ostatecznego, co jest potwierdzone na nagraniach, które można odtworzyć ze strony sejmowej, przerwano, ponieważ obecna koalicja dostrzegła, że nie ma większości i przegra głosowanie. Mamy teraz przerwę, ściągają posłów i liczą na to, że tym razem wygrają, mimo że głosowanie się odbyło. Fizycznie oddaliśmy już głosy.
Bo możemy tylko zakładać z większości, że nie został przyjęty ten dokument i nagle zostaliśmy poinformowani, że jest przerwa. Dlaczego? Bez podania wyników tego nie wiemy. Czekamy. To jest absolutny skandal.
Ostatecznie absolutorium przepchnięto w powtórzonym głosowaniu, ale do marszałka Sejmu trafi zażalenie na tę sytuację. Politycy Platformy Obywatelskiej twierdzą, że żadnego przerwania głosowania nie było, mimo że nagrania z komisji mówią coś innego. Dlaczego zostało przerwane głosowanie na Komisji Finansów Publicznych?
Bo był wniosek formalny o przerwę celem przygotowania uchwały.
Ponieważ komisja opiniowała poszczególne części, przy jednych przypadku były to opinie pozytywne, w innych negatywne i wszystkie te opinie negatywne musiały być wpisane do projektu uchwały i to zostało przygotowane.
Znalazł jakiś powód ex post po kilkunastu minutach, jakaś zmianę w uchwale. Wszystko da się zracjonalizować, tak? No ale no nie robi się tak, że ogłasza się głosowanie, a potem się nagle przerywa, kiedy część posłów odda głos, bo to po prostu wygląda niepoważnie i jest niepoważne.
Do przerwania głosowania podczas posiedzenia Komisji Finansów Publicznych doszło dzień po przegranych głosowaniach przez Platformę Obywatelską w Sejmie. Tam odbyło się głosowanie nad m.in. poprawkami do ustawy o budownictwie społecznym, za którymi zagłosowało Prawo i Sprawiedliwość, Polska 2050 oraz Konfederacja. To głosowanie przegrała Platforma Obywatelska, PSL i Lewica.
Budownictwo mieszkaniowe to jest bardzo dobra sprawa. Uważam, że powinniśmy wspierać osoby, które mają prawo do mieszkania i to mieszkanie po prostu im się należy. Dlatego głosowaliśmy za tym, żeby budownictwo społeczne ruszyło.
Ale wyłoniła się nowa większość sejmowa.
Myślę, że czasami są sprawy, które są ponadpartyjne, ponad podziałami, a są dobre dla Polek i Polaków.
Mają koledzy z Platformy Obywatelskiej pretensje?
Nie, nie, bo to jest naprawdę było dobre głosowanie i myślę, że zrobiliśmy kawał dobrej roboty.
Z całą pewnością to głosowanie pokazuje, że jeżeli oni nie potrafią między sobą w ramach koalicji dogadać pewnych poprawek, zmian ustawowych, tylko ustawa ląduje na forum, na plenum parlamentu i jest poddawana pod głosowanie i dochodzi do jakichś rozłamów, to pokazuje, że w tej koalicji nie ma zaufania, nie ma współpracy.
Mówi się więc o zachwianiu stabilnej, pewnej pozycji Platformy Obywatelskiej w głosowaniach w Sejmie, która teraz z przegranymi głosowaniami będzie się musiała liczyć coraz częściej. Piotr Pawelec, Wiadomości w Polsce.
Jeszcze inną koalicję rysują sondaże. Według Instytutu Badań Pollster dla Super Expressu mogłyby ją stworzyć Prawo i Sprawiedliwość oraz Konfederacja, a do Sejmu dostałyby się tylko 4 ugrupowania, bez obecnych w nim teraz PSL-u, Polski 2050 i Razem. Prawo i Sprawiedliwość może liczyć na 33,5% poparcia. Na drugim miejscu Koalicja Obywatelska, która ma niewiele ponad 31%, Konfederacja niecałe 13%, Lewica pewne 7%. Pod progiem wyborczym natomiast również oprócz Razem, która ma prawie 5%, Konfederacja Korony Polskiej, PSL, jak Państwo widzą, nie ma 2%, Polska 2050 4. Rząd się nie przepracował, uważają badani. Czerwoną kartkę dostał też sam premier, który jako poseł brał udział zaledwie w 1/5 głosowań i powinien podać się do dymisji według ponad 41,5% badanych w sondażu dla WP. Bez promocji Barbara Nowacka. Świadectwo z ocenami niedostatecznymi wystawił jej poprzedni minister edukacji, jeszcze ze słowem narodowej.